Prześladowania często wynikały z zaniepokojenia lokalnej ludności szukającej winnych nieszczęść, które na nią spadały. Na początku trzeciego wieku chrześcijański pisarz Tertulian podsumował to tak. Jeśli Tybr zaleje mury miejskie, jeśli Nil nie wyleje na pola, jeśli niebo stanie i nie daje deszczu, jeśli głód, jeśli zaraza, zaraz słychać chrześcijanie dla lwa. Choć przynależność do chrześcijaństwa podlegała karze, to odstąpienie od wiary anulowało przewinienie. Ci, którzy stanęli przed sądem, mogli więc wybrać, wytrwać przy religii czy ocalić życie. W praktyce los tych, którzy złożyli wyznanie, mógł się różnie potoczyć. Nie wszyscy byli karani śmiercią, ale jej niebezpieczeństwo było bardzo realne i to właśnie ze względu na tę możliwość wyboru ci, którzy złożyli świadectwo wiary, byli określani terminem martys, świadek, i darzeni czcią. W swoim pierwotnym znaczeniu martyrium to nie męczeństwo, ale świadectwo. Oczywiście zapytać trzeba, dlaczego chrześcijan w ogóle prześladowano. Powodów było kilka. Rzymski historyk Tacyt o prześladowaniach Nerona mówi, że chrześcijanom nie udowodniono wprawdzie podpalenia Rzymu, lecz wykazano ich nienawiść do rodzaju ludzkiego. Ten zarzut brzmi nieco dziwnie, ale dla ludzi epoki, w której przynależność do społeczności była znacznie ważniejsza niż indywidualne aspiracje i przekonania, chrześcijanie, którzy izolowali się od kultu łączącego wszystkich obywateli, byli co najmniej niebezpiecznymi dziwakami. Za nienawiść do rodzaju ludzkiego mogło być uznane także to, że niektórzy chrześcijanie wyraźnie poszukiwali śmierci męczeńskiej. Nie mniej dziwny może się wydawać formułowany pod adresem chrześcijan zarzut ateizmu. Jak religia, jakakolwiek religia, mogła być ateistyczna? Otóż znowu z rzymskiego punktu widzenia mogła. Rzecz w tym, że dla większości Rzymian istotą religii było oddawanie czci bogom poprzez składanie im ofiar. Chrześcijanie, jak pisze Pliniusz, gromadzili się raz w tygodniu i śpiewali wprawdzie pieśni na cześć Chrystusa, ale nie mieli świątyń ani ołtarzy, a ich najważniejszy rytuał, jakim była Eucharystia, nie do końca mieścił się w kategoriach ofiary. Dzisiaj w Kościele katolickim akcent ofiarny Eucharystii zaznacza się o wiele mocniej niż w pierwszych trzech wiekach. Drugim powodem oskarżenia o ateizm był ekskluzywizm religii chrześcijańskiej. Nikt nie zabraniał chrześcijanom czcić Chrystusa. Czym innym było jednak aktywne negowanie istnienia innych bogów, zwłaszcza jeśli byli to bogowie społeczności, do której sami chrześcijanie lub ich przodkowie kiedyś należeli.
Na tym polegała chrześcijańska bezbożność. Przede wszystkim należy jednak pamiętać, że w drugim wieku prześladowania nie były stałym elementem funkcjonowania gmin chrześcijańskich. W większości miejsc można było przeżyć całe życie i nigdy się z nimi nie zetknąć. Zmieniło się to w ciągu następnego stulecia. W połowie trzeciego stulecia po raz pierwszy działania przeciw chrześcijanom w systematyczny sposób podjęło państwo. To był fragment książki Chrześcijanie pierwszych wieków, tom pierwszy. Wierni biskupi eremici Roberta Wiśniewskiego. Audiobook dla wydawnictwa R N i dla państwa czytał Mariusz Bonaszewski.